Okej, cześć wszystkim. To jest dosyć nietypowa gra, The Mighty Quest for Loot. I może od razu przejdźmy do rzeczy. To jest nasz zamek. To jest zamek, który posiadamy wraz z początkiem gry, w którym można budować poszczególne rzeczy. Tutaj zaczyna wraży bohater, wchodzi przez tą bramę, następnie walczy z naszymi złoczyńcami, czy też naszymi obrońcami. A wszystko po to, aby dostać się do skarbu, który jest tutaj. I to są te skarby nasze, które mamy. One tutaj też są widoczne w tym miejscu. I co jest ciekawe, ta gra to jest w sumie gra online. Teraz właśnie zbieram sobie rzeczy, które są wydobywane przez kopalnię. Nie wiem, skąd bierze się ten materiał, ale no, gra jakby nie przejmuje się takimi detalami. To nie jest takie ważne. Okej. Może przejdźmy do samego budowania. To. To jest ostatnia komnata tuż przed rozpoczęciem, gdzie znajduje się boss. To właśnie on. Akurat teraz mamy takiego bossa. Może się później zdarzyć jakiś inny. Możemy stawiać tych potworków dosyć dużo, jednak obowiązują pewne ograniczenia. Tutaj mamy ograniczenie 115 punktów. Każdy z tych ludków ma jakiś iloczyn właśnie tych punktów ofensywnych, powiedzmy, które możemy wykorzystać. I to służy wszystko do obrony naszego zamku. Tak wyglądają ataki, które przeprowadzają inni zawodnicy na nasz zamek. Tutaj wygrałem, przegrałem, przegrałem, wygrałem, przegrałem, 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 wygrałem, przegrałem, przegrałem. Ja tutaj widzę, nawet ktoś napisał komentarz, w którym podpowiedział mi, co zrobić, żeby grać lepiej. Napisał mi, żebym wykorzystał Research Lab i upgrade'ował moje potworki. No i właściwie to robię. Zobaczmy, czy mogę upgrade'ować Research Lab. Potrzebuję 1500, ale nie mogę tego zrobić, bo Summoning Portal level 6. Summoning Portal mam w tej chwili na levelu 5. Jego z kolei nie mogę zupgrade'ować, bo potrzebuję Castle Heart level 3. A Castle Heart nie mogę zupgrade'ować, bo potrzebuję 6000 Life Force. A mogę mieć maksymalnie 5000.
No nic. Gdybym chciał postawić jakiegoś ludka, mogę go wybrać z tej listy, kupić go za te niebieskie diamenty i następnie go gdzieś postawić. Właściwie zastanawiam się, czy nie mógłbym podmienić kilku tutaj ludków. Rating 16. 10. Przenieśmy tych tutaj. Już jest za dużo. Dobra, to wszystko spróbujemy sprzedać. Ok, może teraz się uda. Tadam. Obracamy go. Spróbujmy go postawić jak najbliżej góry. Fist of Rage, Floor Punch, Offensive Tackle. Offensive Tackle będzie najlepszy. Ok. Niech i tak będzie. Ten ostatni ludek, który nas zaatakował, pokonał nas bardzo szybko i zdobył 3 gwiazdki. Obejrzyjmy replay, bo <laughs> możemy. Obejrzyjmy replay tego, jak on to właściwie zrobił. To jest bohater przeciwnika, ma takie umiejętności. Trochę to przypomina League of Legends. Ma headshot, bear trap, tego nigdy nie używałem. Harass i roll. Roll też nie używałem. A on go używa dosyć intensywnie. Może to jest dobry pomysł. Ten ludek jest w sumie na podobnym poziomie co ja, tym jednakże on sobie radzi całkiem nieźle. Zobaczmy, jak będzie korzystał z tego Bear Trap.
Wszystkich zabija jednym ciosem praktycznie. On musi mieć dobrą broń. O i wchodzi do komnaty. Jak sobie tutaj będzie radził? No, poradził sobie całkiem nieźle, już właściwie skończył. Został mu już tylko boss do pokonania. Coś czuję, że nie zajmie mu to dużo czasu. Zgrabnie unika pułapek, strzałów. Chociaż nie do końca. No i pokonał bossa. Teraz to już jest tylko formalność.
Another successful job for Black Eye Bogart.
<laughs> Nawet znalazł trochę czasu na to, żeby się pochwalić. To są jego dane. Ja bym chciał zaatakować jego zamek. Zobaczymy, czy sobie z tym poradzimy. Mogę to tylko zrobić w ramach praktyk. I taki mam właśnie zamiar. Zaatakujmy jego zamek, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No i to jesteśmy my, wchodzimy.
Far poorer 3 minutes from now.
Co my tu mamy? Pająki. Okej, już widzę, że się dzieje sporo.
Stawmy pułapkę na nich. Spróbujmy ich wykończyć. No to są łucznicy. Oni są dosyć niebezpieczni, jeśli pozwolimy im mocno wycelować. Ale jeśli będziemy unikać tych strzałów, no to raczej nic nam się nie stanie. To jest taki element mocno zręcznościowy, można powiedzieć. Jednak bardzo ważny. Okej, to jest niebezpiecznie. To jest taki drobny problem z tą grą, że czasami chce się strzelić, a on zamiast tego biegnie w tym kierunku. No właśnie, na przykład tak jak teraz. Ale nic, udało nam się. Jedziemy dalej. Ale im dalej w las, tym trudniej będzie, podejrzewam. No dokładnie. Oj, oj, oj. Prawdziwe bagno. Uciekamy stąd. Biorę napój. Bardzo mocni są. Bardzo mocne są te jego potworki. Na każdym kroku to widać. Nawet te śmieszne beczki są bardzo mocne. No i zginąłem.
This is not good.
Nie chcę się leczyć. Chcę opuścić zamek.
I tak to wygląda. Ja jeszcze pokażę wam ciekawą rzecz. To jest nasz zamek. Stoję sobie tutaj teraz na wieży tego zamku i mogę wybrać jeden z zamków innych graczy, żeby go zaatakować. Tak właśnie działa ta gra. Przykładowo tutaj. No i to jest jakiś tam zameczek. Zobaczmy. Powinien być bardzo łatwy z tego, co tutaj mówią statystyki.
Is this what passes for a castle these days?
Jakiś nowy wystrój. Czyżby całą swoją armię wymarnował na sam początek? Dobrze, troszeczkę rzeczy znaleźliśmy. Idziemy dalej. Koleś ma inny wystrój, ma takie drewniane wszystko. Ja tego nie mam, bo to kosztuje. Wolę zamiast tego poświęcić kasę na upgrade'y. Nawet nie ma co specjalnie uciekać przed nimi, bo nie są za mocni. I to już chyba wszystko. Idziemy do zamku. Idziemy po skarb.
You're next. Thanks for the bankroll.
Podziękowaliśmy mu na różne trzy sposoby.
Time to say your goodbyes.
Oceniamy. Za każdym razem można ocenić dany zamek. To jest bardzo fajne, ponieważ motywuje graczy do tego, żeby być coraz lepszym. I to by było na tyle. Do dyspozycji mamy trzech graczy. Możemy grać... Zobaczmy, jak to, jakby tutaj... Czy ja tu gdzieś nie powinienem siedzieć? A, tutaj jeszcze mamy takie budynki poszczególne. Przykładowo to jest Architect's Office. Tutaj możemy budować różne rzeczy. Natomiast w tej chwili nie możemy niczego budować, bo mamy wszystko... O! Blacksmith. To upgrade'ujemy, ze względu na to, że mamy dużo kasy i tak nam się zmarnuje zaraz. Czy coś jeszcze możemy upgrade'ować? To też upgrade'ujmy. Okej. To nie.
Mam tylko dwóch robotników, więc nie mogę tego upgrade'ować. Ale to będzie wszystko na ten dzisiejszy dzień. Dzięki za oglądanie. Na razie.